To nie ja.
To nie miejsce dla nowicjuszy. Przygotuj się na wszystko. Liczy na ciebie drużyna.
Idę do ciebie.
Nie jestem pewny, bo jeden mi się tu, ale schował się. Oni są tam wszyscy, kurwa.
Strażnik poległ.
Nie wiem, czy on gdzieś tu tam jest schował.
Mamy dwa trupy, czekaj. Wychodzę.
No, idę za tobą.
Nie wiem, gdzie on jest.
On gdzieś tam z przodu.
Wszyscy wrogowie zostali wyeliminowani. Nie można ci uciec. Prowadzi. Oby tak dalej.
Mam jednego tu. Oni dwóch jest tam w środku chyba. A nie, podstawili se tarczę tu. Kurwa, zajebiem.
Strażnik poległ.
Gdzie on jest?
Na środku był, u góry, ale nie wiem teraz gdzie jest. Na końcu. Patrz na mego typa. Nie wiem, czy gdzieś.
Wszyscy wrogowie zostali wyeliminowani. Nie można ci.
Tam tu zginął? Myślę, że randoma zabił.
Twoja drużyna prowadzi. Zgodnie z przewidywaniami.
Zesnajpił mnie. O. Ja nie wiem, czy on do ciebie nie celował, Bartek. A tu.
Chyba. Mam przejebany, kurwa.
Random leży na zewnątrz.
Kurwa, potargał mi ten celownik.
To nie na porażce ci zależy, strażnik. Pokaż im, jak wygląda zemsta.
Ten hunter na 100% celował kurwa do ciebie, nie? Bo nie wierzę, bo ja się wysunąłem, ja się świeżo co wysunąłem, nie?
Możliwe. No to na pewno.
Jesteś na prowadzeniu. Daj im do wiwatu.
Heavy.
No i tam są. No ale zjebałem. Gonią się tu. Jeszcze będą przychodzić.
Duble.
A tego nie widzę. Tu jest, przed tobą.
Do trafienia jest?
Czuję.
Mam go.
Podniosłem random.
Wygrałem to. Kurwa.
Aż trudno w to uwierzyć.
Nieprawda, pomogłem, podniosłem randoma. <laughs>
<laughs> Ja pierdolę.
Nie zbaczaj z tej drogi, strażniku, bo to ona wiedzie ku zwycięstwu.
Mam tego. Zaraz za środkowym tym podestem leży. Zajebią mnie. Kurwa, no obskakiwałem jak mogłem. Wychodzi, wychodzi.
Przeciwnicy zostali
Masz go pięknie, ale nie
No
spacyfikowani.
zjadło, ale nie zjadło
ale nie, chyba się zdąży.
Łatwo i skutecznie.
mu, nie zjadło mu.
Nie, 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 nie. Lepiej za ten.
Jeśli członek zespołu padnie, pomóż mu się podnieść. Gdy widzisz powstającego przeciwnika, powal go.
Ja polecę tu tędy i się odpalę.
Leci z tym ultem.
Mam jednego. Zjebał mnie. Ale on jest obity bardzo, nie wiem, czy ty go dobijesz. Random pewnie.
Ja zginę.
Random.
Ja tu. Dobra, na zewnątrz, tam mam trupa.
Dobra. Ale on tu jest? On gdzieś tu jest.
On tam, uważaj, snajpi, przy skrzynkach jest, przy tych skrzynkach.
On tu wiesz.
Patrzy teraz tu na te schodki, uważaj, random, random dostanie, random dostanie.
Nie ma już żadnego przeciwnika.
Nie, podniósł.
Miażdżące zwycięstwo!
Dobra, wydaje jeszcze jednego.
Niewiarygodne! Twoi przeciwnicy równie